Cześć wszystkim. Jest ważne ogłoszenie. Jak widzicie, Lambo jest ładnie przygotowane, wyszykowane, bo było ostatnio na zlocie w Mogielnicy. I podczas tego zlotu pojawiła się propozycja, żeby podczas dożynek w Mogielnicy trzydziestego pierwszego sierpnia nad zalewem zorganizować zlot maszyn sadowniczych i rolniczych. Ogólnie mowa o takich starszych maszynach. No myślę, że Ursusy łapią się wszystkie. Natomiast jakieś sześćdziesiątki, trzydziestki Fergusony, żeby to było w jakimś fajnym stanie, żeby to było co pokazać, że tak powiem. Jakieś zachodnie ciągniki, no to myślę, że lata dziewięćdziesiąte. Ogólnie mile widziane są wszystkie maszyny sadownicze, takie P R L-owskie typu, nie wiem, K P S trzy. Wiem, że jeden prawdopodobnie będzie, także warto przyjechać, bo kolega wybiera się K P S-em. Pozdrawiamy. Jakieś takie stare ślęzy, te pierwsze, o, to się nazywało O R C dziewięćset trzy chyba, te takie pierwsze, pierwsze. Jakby ktoś miał huragana, jakieś takie stare opryskiwacze, stare, nie wiem co, stare kosiarki bardzo. Mile widziane wszystko jest. Jakieś Zetory stare, stare Ursusy dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem. Też jeden dwadzieścia osiem już jest prawdopodobnie zaklepane, ma, ma przyjechać, z tego co wiem. Jeśli by ktoś miał jakiegoś starego, nie wiem, C czterdzieści pięć, też zapraszamy. Wiem, że jedna osoba ma w okolicy, może przyjedzie. Oczywiście wszystko jest tutaj organizowane w porozumieniu z M G O K-iem w Mogielnicy, to jest jakby ich inicjatywa. Ja tu zostałem poproszony o nagłośnienie sprawy i zaproszenie, jak-, jakbym miał jakichś znajomych z takimi ciągnikami. No co mogłem, to już wszystkich obdzwoniłem. Większość, do których dzwoniłem, ma przyjechać. Także tak, zapraszamy. Jeśli byście mieli pytania, co, czy wasz ciągnik spełnia tutaj kryteria, że tak powiem. No kryteria nie są jakieś mocno wyszukane, no bo wiem, że w okolicy nie ma za dużo takich kolekcjonerów typowych, raczej po prostu użytkownicy. No to pytajcie w komentarzach, no tak jak mówię, przede wszystkim liczy się, żeby to było w dobrym stanie, no żeby... Ja będę na pewno ze swoim ciągnikiem, ze swoją całą, ze całą to nie, ale ze sporą częścią literatury, jak wiecie, mają szeroką. Jeśli chodzi o stare maszyny, będzie można pooglądać, popytać, porozmawiać. Nie możecie zabraknąć i do zobaczenia, cześć.